Ej, no bez jaj. Wiecie co? Robimy to inaczej. Bo, no... Co się dzieje? Hamuj! Widzieliście to? <laughs> Gra uznała, że chyba nadal mamy kółka. Okej, zobaczmy, jak dużo nam się uda nie zrobić. Może nam się uda nawet. E, nie, nie uda się. O, udało się. Nie wiem, jak to nie trafiło, <laughs> naprawdę nie wiem. Okej, to akurat mogło nie trafić. O, no i pięknie. Siema, siema! Tym razem zajmiemy się Hunterkiem F jeden i sprawdzimy sobie, czy w dzisiejszych meczach będziemy cierpieć bardzo, czy tylko trochę. Ponieważ jak wiecie, ostatnio często trafiają się bitwy grając na dziewięć zero, a nawet grając na osiem siedem. Bitwy z migami dwadzieścia jeden, z migami dziewiętnaście, z S U siedem i lekko mówiąc mają nad nami lekką przewagę. Więc zobaczmy, jak nam pójdzie. Do boju! <laughs> Dzisiejszy odcinek będzie. E, połowa to będzie klnięcie i wkurzanie się na uptiery. O, tak przy okazji spodziewajcie się co najmniej połowy gierek i, i to mówię naprawdę tak już, e, będąc szczodrym dla e, tych procentów, co najmniej e, pięćdziesiąt procent uptierków, uptierków, takich porządnych uptierków, tak na dziewięć siedem. No właśnie. I, i tak. E, już widzę, jaki ten... E... O, i S U siedem, nie zapomnijmy o nim. E, czemu to jest takie denerwujące grając z Hunterem? No, z dość prostego powodu. Przy migach dwadzieścia jeden i takim S U siedem jesteśmy od nich wolniejsi. Nie mamy rakiet. I jeszcze gorzej skręcamy. <laughs> Więc tak naprawdę wygrywają z nami dogfighty. Nie mamy jak za bardzo strząsnąć ich z siebie. Czasami uda się oczywiście jakoś tak zakręcić w dół, jak są bardziej rozpędzeni, albo spowolnić na tyle, żeby nas minęli. I czasem się to udaje, fakt. Jednak, e, na ogół jesteśmy... E, mają nad nami sporą przewagę. Tak to ujmę. Jak dla mnie Hunter F jeden trochę bardziej pasuje na osiem siedem, szczerze mówiąc. Bo tak naprawdę co on ma takiego specjalnego, żeby być na dziewięć zero? Jakby miał, jakby miał rakiety, to rozumiem. Nawet jakieś słabe. Aczkolwiek bez nich, no, no już nie za bardzo.
Nie mówię, że dziewięć zero to jest jakiś bardzo zły B R dla niego. Zły się staje dopiero w momencie, jak mamy tych top tierów. No i widzicie, e, jaki trzydzieści osiem, S U siedem. Zaraz zobaczymy pewnie, e, dwudziestki, jedynki i dziewiętnastki. No, dwudziestka jedynka jest. I dziewiętnastki. Okej, zobaczmy, jak dużo nam się uda nie zrobić. Jeszcze się odrobinę zastanawiam, jak do końca zrobić, żeby ten filmik wyglądał. <laughs> Bo mogę na początku oczywiście przyciąć wszystkie śmierci, których pewnie trochę będzie. I zrobić takie trach, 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 trach. I potem normalny gameplay, jak mi się udało coś zrobić akurat w konkretnym meczu. Albo zrobić ten filmik, e, bardziej przypominający trochę taką kompilację killi, tylko też nie dla samych killi. <laughs> Tak jakby trochę mniej cały filmik, a trochę bardziej dla killi, ale też nie w stu procentach. I gdzie jest nasz team? Tak jakbym chciał zobaczyć jeszcze wcześniej. Aha. No nie wygląda to najlepiej. Okej, spróbujmy ściągnąć kogoś, może nam się coś uda. Najlepiej jakby nasi ich zbejtowali, byśmy... Oho, i to chyba zmarnowałem okazję. <laughs> Nie, proszę, nie oceniajcie tego. Oj. I już widzę, jak ten odcinek będzie wyglądał. Będziecie mogli zobaczyć mojego wspaniałego skilla na jetach. Ale naprawdę, nie zawsze jest tak źle. Nie zawsze. E, doganiamy go? Chyba jest łóżko... Tak, dymi się. No dobra, spróbujmy, tylko wiecie, jak on będzie chciał zakręcić, to... Aha, i tak nam ucieka. I tak nam ucieka. No, to jest trochę pointless. Mm, <laughs> im się kończą ludzie, ja nic nie zrobiłem. No popatrzcie, to S U siedem jest od nas o tyle szybsze, że ja mogę zakręcić, ale ja go nie dogonię. Tego, no też za szybko już leci. Tak naprawdę nasza rola trochę się ogranicza do tego, żeby łapać, e, przeciwników w momencie, jak walczą z resztą. W jakimś dogfighcie, czy jak zostaną zbejtowani. Chyba że dostaniemy jakiegoś down... Może nie tyle down tiera, co bardziej, e, nasz B R, no to wtedy będzie szansa. Niestety trochę się za bardzo tutaj rozpędziłem i nie byłem w stanie pociągnąć samolotu w dół. Na tyle, ile było trzeba, żeby go zestrzelić.
No i zobaczmy, co tutaj teraz będzie. Czy on podniesie? Nie podnosi. No to hamulec i próbujemy. Okej, mamy. No to teraz chyba zawracamy i szukamy tych e, S U siedem. Ładnie te eksplozje wyglądają. Mm, tam już się gonią, widzę. No, nie fajnie to wygląda. Chociaż z drugiej strony... Ale ten Hunter ma bomby. Ten też bardziej się w kas bawi, no. Znaczy w kas. E, w po prostu zrzucanie bomb. A chwila, gdzie on? A, tu jest. Przegapiłem go. Dobra, no to lecimy mu pomóc. Jeśli oni są na lotnisku, no to może nam się uda e, jeszcze mieć jakąś przewagę prędkości i wysokości nad nimi. I to wykorzystać. Na to liczę. I ocalić nasze A trzydzieści dwa. Okej, skoro prędkość mamy pełną, no to zdobądźmy trochę wysokości. Tylko tak, teraz <laughs> gdzie oni są? Okej, widzimy kogoś na lotnisku. Czy on się naprawia? Czy on jest w ogóle nieżywy? Trochę nie chcę tego robić, ale trochę nie mam wyboru. Okej, zobaczmy, czy on... A, on, on już się tepnął na koniec. No to nie ma sensu.
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
Niech sobie wystartuje. A my tymczasem spróbujmy tutaj pomóc. Tak, startuje. No, mógł, moglibyśmy go teraz zabić, ale... Spróbujmy to <laughs> załatwić bardziej honorowo. Może nam się uda nawet. Zobaczymy. E, nie, nie uda się. O, udało się. Hmm. I jeszcze jeden, jeszcze jeden. Tak, to ostatni. Teraz tylko... Okej, na kim się fokusują? <laughs> Na nas się fokusują. E, dobrze, postarajmy się nie dać zabić i on spali się po nim. No to wspaniale. Udało się. Jeszcze mamy nawet dwa kile. <laughs> Ja tam jestem szczęśliwy. I tak się nie spodziewałem, że nam pójdzie na tyle dobrze. Przyjemnie zaskoczony. I teraz jak ja mam dać ten tytuł Definicja cierpienia? E, musimy poginąć trochę więcej razy. <laughs> Niektórzy, i zresztą bardzo słusznie, mogą się zastanawiać, yy, dlaczego latam na szesnastu minutach. No i popatrzcie, mamy albo do wyboru cztery minuty, albo szesnaście, e, na szesnaście minut. I jak jeszcze miałem trochę mniej ulepszony, ulepszonego tego Huntera, w, w obecnej chwili mam wszystko poza modyfikacją z tym kombinezonem. E, to wtedy mieliśmy jeszcze sześć minut, więc powiedzmy na te bitwy na uptierach miało to sens, bo i tak byśmy aż tak długo nie pożyli raczej, a przynajmniej mieliśmy tą dodatkową zwrotność i przyspieszenie, no. Więc tak grałem przez jakiś czas. Ale na niższych B R-ach, tak jak mamy teraz tutaj, to ja już raczej wolę używać tych szesnastu minut, ponieważ te mecze zwykle trochę dłużej się przecią- przeciągają. Tym bardziej jak gram tak w miarę ostrożnie, no to cztery minuty nie wystarczyłyby ani trochę. Dolecielibyśmy i <laughs> musielibyśmy w zasadzie wracać od razu. I oczywiście mało kto by nam dał wrócić, prawda? E, z kolei e, na wyższych B R-ach te cztery minuty niby nadal miałoby to jakiś sens, ale jednak wolę mieć tą rezerwę paliwa i się tak nie martwić, bo jednak nie daje mi to, przynajmniej nie zauważyłem, jeśli się mylę, piszcie. E, ale nie zauważyłem, nie zauważyłem, żeby dawało mi to aż taką różnicę w tej zwrotności, żebym był w stanie wygrać i tak z tymi e, wszystkimi migami, Su siedem, czy co tam jeszcze możemy spotkać. Więc no, jednak trzymam się tych szesnastu minut. I tak przy okazji mamy teraz e, dużo lepszy B R niż ostatni mecz. <laughs> Miejmy nadzieję, że e, wprost proporcjonalnie nasze kille wzrosną. No, najmądrzej byłoby teraz e, pozwolić naszym polecieć pierwszym, związać się walką i o trzy nasze samoloty lecą na jeden bombowiec chyba. E, związać się walką i potem my przyjdziemy i spróbujemy coś poczyścić. Bo niestety Swift, co to jest za Swift? Mother Rush. Siódemka, no ciekawe, czy go trafi Fire... Firecrestami bodajże, tak się nazywały te? Firefla-, Fireflashami chyba. <laughs> Prawdopodobnie pomyliłem y, nazwę rakiet. No dobra, spróbujmy też się tam przejechać, bo czemu by nie. Ale raczej więcej niż... No dobra, no tu jeszcze nie mamy aż tak dużej akcji, więc możemy się w miarę zająć tym bombowcem. Ale nie jest on głównym priorytetem na pewno. I Swift zginął. Mm. No te ruskie bombowce to naprawdę ciężka sprawa czasami.
Wyprzedziliśmy wroga.
Trochę się dziwię, że nie próbował rakiet użyć. Może skręcał za bardzo. No bo jednak one są niezbyt zwrotne. To też jest fakt. Okej, czy ktoś tu na nas leci? Nie bardzo. Czy on zginął? Nie zginął. Okej, teraz możemy próbować tu albo tu. Ja bym posłał po prostu jakąś serię tak o.
Na ten samolot. I chyba nam się nawet nie udało zrobić za dużo. I zginiemy, prawda? Okej, mamy to. Nie zginęliśmy. I teraz e, G dziewięćdziesiąt jeden. Okej, trzeba uniknąć. Dobrze, i teraz myślę, trzeba uciec w miarę. Tylko ono ma rakiety. Oj, no i po nas. <laughs> Oczywiście próbujemy uniknąć. Żeby nie było. No, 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 no. Nie widzę jego pocisków. Unikam na ślepo w zasadzie. Jesteśmy szybsi, więc mieliśmy na pewno przewagę energii sporą nad nim. O, chyba się zmniejsza, czy nie? Jeszcze jest w miarę, w miarę. Okej. Zostawił nas. Spróbujmy pomóc tym, albo zająć się nim. Zobaczymy, co nam wyjdzie, jak widać. No, zajmiemy się nim jednak. Jesteśmy bardzo szybcy, więc ciężko będzie ze skrętem, jak on nagle skręci. A, tylko pytanie, czy on nagle skręci. No na pewno zaraz skręci, bo widzi, że jesteśmy na ogonie i będzie musiał coś z tym zrobić. <laughs> Nie wiem, jak to nie trafiło, <laughs> naprawdę nie wiem. Okej, to akurat mogło nie trafić. O, no i pięknie. I teraz tutaj reszta. Okej, musimy zakręcić. Ładnie tracąc pułapu. Czy on leci za nami? Ja nie ufam tym Seahawkom, bo... Tylko pytanie, który to jest Seahawk? To jest Seahawk niemiecki, premka. Bo one mają te rakiety i te rakiety mają strasznie duży zasięg. I ja już naprawdę nigdy nie jestem w stanie yy, być takim bez obaw w momencie, jak ten Seahawk jest za mną. Okej, co my tu mamy? On skręca w dół, więc raczej go nie trafimy, więc chyba najpierw spróbujemy... Nie, jednak najpierw on za blisko nas leci. Okej, zobaczymy, czy się uda. Mamy. Wspaniale. Dobra, zostawmy go na razie. I spróbujmy ukraść Seahawka. <laughs> Eee, czy on się rozbije? Chyba tak. Tak to wygląda. A jeśli nie, to... No, wspaniale. I teraz zobaczmy, czy ktoś... O, zostali jeszcze. O, my już mamy trzy kile. Naprawdę ładnie. Co to będzie za definicja cierpienia, <laughs> jak mi idzie całkiem w porządku? Okej, muszę wymyśleć nowy tytuł. Hunter F jeden, ale wcale tak bardzo nie cierpię. To jest wspaniałe. Genialny tytuł. Nie, nie, wcale się nie śmieję z tytułu, który sam wymyśliłem. Nie, nie, <laughs> całkiem nie. Wcale. No dobra. Lecimy zatem. Zatem, zatem. Zatem, zatem.
Wracam na lotnisko. Bardzo dziękuję.
I jeszcze siedemnastka przeżyła. Czy mamy dziewięćdziesiąt jeden, siedemnastkę? Okej, zlatujemy. Niestety nie wyszło. To jest R trzy, czyli ona nie ma rakiet, więc y, odlecimy sobie na razie. I najlepiej by było, jakby ona się zajęła tym Sabrem. Wtedy my byśmy mogli wspaniale zakręcić. Prawdopodobnie nie zrobiłem tego w najlepszy sposób z możliwych, ale już zrobiłem jak zrobiłem. Szczerze mówiąc, wolałbym najpierw zestrzelić siedemnastkę, ponieważ e, wydaje mi się, że to jest większe zagrożenie i to o dużo. Okej, zresztą ona już zginęła, więc tylko siedemnastkę mamy. Jeszcze mają trzy samoloty, z czego jeden to bombowiec. I oczywiście przegapiłem moment, jak skręciła. Okej. Zobaczmy, co tu się dzieje. No i w takich momentach ten, ta ostatnia modyfikacja by się też przydała. On nas mógł zabić, on nas mógł tak łatwo zabić. Mamy szczęście. Okej. On skręca w dół, więc łatwiej będzie, ale on jest za szybki. Więc jednak siedemnastka. Zdążymy podnieść? Nie zdążyliśmy. Niestety. A, było blisko, było blisko. No to kręcimy się dalej. Klapki. To, no to G dziewięćdziesiąt jeden będzie grać trochę na wysokość i na prędkość, ale w momencie jak tylu nas jest, ono chyba nie ma rakiet. Niestety nie zauważyłem, które to jest G dziewięćdziesiąt jeden. Ale... Hmm? Trzeba uważać. Jeśli puści rakietę... Dobra, ja bym skręcił w tą stronę, żeby nie mógł nam nic zrobić. No. To było dość blisko. No, czyli no, skupiliśmy się bardziej na obronie niż na ataku teraz, więc <laughs> niestety nie udało się tych statystyk jeszcze polepszyć. Um, ale i tak jestem bardzo zadowolony. Ładny meczek. Dobra, zdrapmy jeden bunkier po drodze. Lekkie bunkry są naszym głównym celem, ponieważ prawie na pewno za nie jest najwięcej punktów, kasy, wszystkiego.
Zobaczmy, co tu mamy. O, lekkie bunkry, idealnie. Nadal nie wykryło go nigdzie. A, właśnie, bo może ktoś nie wie. Ogólnie rzecz biorąc, w realistycznych powietrznych, jak zostanie jeden samolot yy, z... Co te bunkry takie wytrzymałe? Jak zostanie jeden samolot w którejś z drużyn i po chwili czasu zaznacza sektor, w którym ten e, samolot się znajduje. No, ale my nie mamy szczęścia. I go nie zaznacza. Osiem pocisków, no. Zobaczmy, czy nam starczy na artylerię. Starczyło. No to wracamy. No punktów sobie nabiliśmy sporo. E, ale będzie kas z tego meczu i punktów badań. Jestem aż ciekaw. Mimo że nie mam ani premki, e, konta premium, ani maszyna nie jest premium. <laughs> Jakby maszyna była premium, jakbym miał konto premium, no to wtedy to by było dopiero. Aha, zaznaczyło mniej więcej. Dopiero teraz. Jest gościu, po prostu, co on robi ten cały mecz? Zrzucił kilka bomb i, i co? Nawet się nie wró- nawet się nie wrócił na lotnisko, żeby się przezbroić po nowe. Po prostu, cały mecz tylko lata. W kółko. Nie rozumiem trochę takich ludzi. Ej, no bez jaj. Wiecie co?
Dobra robota.
Robimy to inaczej. Bo, no... Co się dzieje? Hamuj! Widzieliście to? <laughs> Gra uznała, że chyba nadal mamy kółka. <laughs> osiem tysięcy expa prawie. Eee, pięknie. Pięknie. No i prawie mamy Lightninga. I wymaksowany samo... sto czterdzieści tysięcy, wow. No, nie są tanie te. No to w jeszcze jeden meczyk. A, w jeszcze jeden meczyk wskoczyliśmy. I o dziwo. Okej, chyba zaczynam e, od teraz zawsze grać Hunterem, jak nagrywam. Ponieważ wtedy nie mam uptierów. Myślę, że to jest e, strategia bez żadnych e, po prostu drawbacków, że tak powiem. Co się kurwa stało? Wiem, co się stało. Spitfire zajebał dwóch naszych na starcie i go wyjebało z meczu za to.
Okej, no to <laughs> mamy bitwę, prawda? Jeszcze... Wow, e, wcale nie zaltapowałem. Okej, mig siedemnaście. A, zmieniaj tą kamerę. <laughs> No i nie podniesie, nie podniesiemy tego już tak łatwo na niego. E, muszę lecieć dalej. Okej, teraz on może posłać za nami rakietę. I wtedy jesteśmy trochę udupieni. Okej, skręcamy ostro. Rakieta nas minęła. Z powrotem się rozpędza. O, siedemnastka jest za nami. Jesteśmy w bardzo kiepskiej sytuacji. Tym bardziej, że nie widzę za bardzo y, sojuszników w okolicy. Oj, oj. No, ciężko będzie. I on... O, no, przegania nas, przegania nas. Czy to jest, to jest chyba moment na hamulec aerodynamiczny. I to nas może uratować. Och! No, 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 no. I wyłączamy hamulec. Minął nas, minął nas. Okej, dobra, dobra, dobra. Próbujemy uciekać. Oj, to się nie skończy dobrze. To już się nie skończy dobrze. Oczekuję tylko aż zost- O, no zostanie trafiony. No. To mamy meczyk dla odmiany. Okej, no i mamy lotnisko. <laughs> Na pewno nie wylądujemy, żeby nikt się co do tego nie łudził. Ale spróbujemy. Tak przy czterysta na godzinę możemy próbować wylądować i liczyć na to, że nas nie rozwali. No, spróbujmy. Leciutko, leciutko, leciutko. Udało się. <laughs> Udało się. O kurde. Naprawią nas? Naprawią nas. <laughs> Ostatni I U dwadzieścia osiem. O, dobra, spróbujemy go złapać. Czemu by nie? Choć ten Vantaur może nas uprzedzić. Tym bardziej jeśli to jest ten z rakietami. Nie, to jest... On nie ma obecnie rakiet. No ale nadal. Łatwo może nas uprzedzić, łatwo.
O, jednak się udało. Może jeszcze zdążymy jakąś A I-kę ściągnąć.
Dobra robota.
Tak więc oto mamy Huntera F jeden. I zaznaczę, na wideo zobaczycie, zobaczyliście całkiem ładne gry, ale jednak, tym bardziej jak ktoś gra stokowym, spodziewajcie się, że będziecie często ginąć, szczególnie na uptierach, bo naprawdę często nie za bardzo macie co zrobić. Ale na pewno jest to dość przyjemny samolot, bo prędkość ma ok, choć już nie jak was wywala wyżej oczywiście, ale wreszcie jesteś, da się działa na cel wziąć i go zestrzelić, ponieważ no wcześniej grałem dużo e, z Scimitarem. Jest to naprawdę dobry samolot pod niektórymi względami, ale tak ciężko się strzela z dział z niego, że różnica jest po prostu nie do opisania. Zatem fajny samolot. Aczkolwiek na tierach jesteście po prostu strasznie outclassowani przez praktycznie wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!